Super kobiety online'u, zlot. Tutaj dzisiaj moim gościem Agnieszka Gaczkowska, od architektury do oplotki, czyli do rękodzielniczego biznesu online. Jak to w ogóle zrobić? To jest jakiś, jakaś niemożliwość, wydawałoby się.
Tak, śmieję się i zastanawiam się, co będzie dalej, bo mam wrażenie, że zaczęło się, wiesz, od szydełkowania, od warsztatów rękodzielniczych, ale tak naprawdę tam była potrzeba spotkania się innych kobiet. I kiedy poznałam ciebie, bo zobaczyłam, czym się zajmujesz, to mam wrażenie, że im więcej poznaję kobiet, to my chyba wszystkie robimy tak w gruncie rzeczy to samo. Dodajemy sobie siłę. Każda pracuje jakimś innym narzędziem. Dla mnie to początkowe to były właśnie spotkania przy rękodziele, ale tak naprawdę chodziło o spotkanie się, pogadanie, wymianę kompetencjami. I mam takie wrażenie, że nawet teraz, jak się rozwijam, wiesz, już więcej jest tam mentoringu, więcej coachingu, jakiegoś wsparcia w biznesie online'owym, tak po prostu dzielę się wszystkim, czego się nauczyłam po drodze, to trochę tak się przyglądam innym kobietom i mam wrażenie, że my wszystkie robimy tak naprawdę to samo. Po prostu sobie nawzajem pomagamy, bo z-, odkryłyśmy, że po prostu w online łatwiej jest razem.
Tak, dokładnie, bo my się właśnie znamy z przestrzeni online'owej.
Mhm.
Pierwszy raz się widzimy tutaj na żywo, więc się tutaj też tym dzielimy. Natomiast mówisz o spotkaniach, bo spotkania są bardzo ważne właściwie na każdym etapie z życia i swojego rozwoju. Natomiast zwłaszcza jak się dzieje coś trudnego w życiu, dzieje się zmiana, to jest też mega ważne i w twoim życiu te oplotki też się wzięły z twojej osobistej zmiany.
Tak.
To jak to, jak to, jak to było?
Tak. Tak. Teraz, y, przed chwilą był taki panel, w którym padło, y, coś, co, z czym się bardzo identyfikuję, czy jedynym pewnym jest zmiana. Żyjemy chyba w takich czasach, które tak dynamicznie się zmieniają, że chyba przyzwyczajenie się, że będzie się zmieniało, to jest taka dobra kompetencja na przyszłość. I mam wrażenie, że nawet w tym momencie, kiedy, wiesz, odwieszałam na kołek architekturę, zaczynałam, wiesz, <laughs> mówiłam mężowi nawet, będę teraz uczyć szydełkowania w online. I on tak na mnie spoglądał, a po jakimś czasie przychodziłam, wiesz co? Był taki coaching, kurczę, ten coaching to jest takie po-, potężne. Ja się muszę nauczyć tak pomagać moim klientkom. Też tym, które teraz uczę biznesowo, jak to robić w biznesie handmade, tak? Jak wprowadzać elementy online. I tak się śmieję, że za każdym razem, kiedy przychodzę do męża i mówię, wiesz co? To on już wie, że będzie jakaś zmiana. Ale myślę, że po prostu dać sobie prawo do tej zmiany, do takiego, że my nie potrzebujemy mieć tej odpowiedzi idealnej, wiesz, i czekać wiecznie, aż ten ideał tam w jakiś sposób, wiesz, wymyślimy, czy do nas przyjdzie, tylko po prostu być w tym działaniu i pozwalać sobie na tą ciągłą zmianę, na tą ciągłą ewolucję. To chyba jest taka, taka umiejętność, która nam się bardzo teraz przydaje.
Ja się uśmiecham, gdy to mówisz, bo ja taki ym, na cykle księżycowe sobie zaczęłam wymyślać swoje własne hasła, bo owszem, astrologię lubię, natomiast astrologia to nie jest moja y, tak naprawdę działka, więc moje hasło właściwie sprzed paru dni to jest chrzanić perfekcjonizm, bo ten perfekcjonizm blokuje i to jest to, o czym ty mówisz właśnie, żeby zacząć robić, bo y, ja mówiłam też o tej zmianie twojej, bo tutaj tego nie podkreśliłaś, ja to tak po prostu mam na uwadze, że twoje życie się zmieniło wtedy, kiedy się dzieci pojawiły w twojej, w twojej, w twoim życiu i to był niesamowity, piękny rozwój kobiety, która ma trójkę dzieci, bo to jest przecież niesamowita rola.
Tak. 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 Ja myślę, że tam gdybym Tak. Tak.
Matka, trójka dzieci i, i...
Powiem ci, że ja chyba do, dozgonnie będę wdzięczna dzieciom, bo one ściągnęły taką możliwość, że ty się możesz gdzieś schować i udawać, że jest inaczej. Przychodzą dzieci i to chyba wszystkie mamy wiedzą, że doba się tak nagle kurczy, że tam nie ma czasu na takie, a zrobię coś, bo wypada, a zrobię, bo inni ode mnie tego oczekują. Nagle ten czas tak się kurczy, że jeżeli chcemy robić chociaż to, tą minutę, dwie, trzy, czegoś, co sp-, sprawia nam taką autentyczną frajdę albo tak nas karmi na jakimś poziomie. W moim przypadku to właśnie było to dzielenie się rękodziełem, które mi uratowało psychikę w okresie takim, wiesz, około macierzyńskim. Dzielenie się tym, że jak wychodzisz do innych kobiet, to my sobie nawzajem po prostu dmuchamy w sk-, skrzydła. Później już, wiesz, stopniowo dzielenie się tymi narzędziami biznesowymi, jak ja już to wszystko rozwijałam, to ja zobaczyłam, że to jest takie fascynujące, że te dzieci czasem traktujemy trochę jak taką wymówkę, żeby nie zacząć, ale jak potraktujemy je, je jako taki katalizator, że właśnie dlatego warto zacząć, bo, bo wiesz, bo ta doba nam się skurczy, tak? I, y, patrzę z podziwiem właśnie na kobiety, które robią biznesy tak trochę pomimo, czy to dzieci, czy jakichś, wiesz, trudnych doświadczeń. I jestem pełna podziwu, bo one często, te właśnie doświadczenia, te przeciwności, one się stają tym takim paliwem. Nie? Że zamieniamy wymówkę w motywację.
To dla ciebie, dla ciebie to paliwo naprawdę cię daleko w, w kosmos online'owy zaniosło.
Tak.
To jest, to jest naprawdę niesamowite. Jeszcze po-, powiedziałaś też o takim elemencie, chroniło cię przed wypaleniem.
Tak.
To jest moja działka i ja to widzę tak, że przypominam sobie momenty, kiedy ja coś robiłam, a to ja nie doszłam do takiego, do takiego poziomu pewnie, o jakim ty mówisz.
Tak.
Natomiast te takie skupienie się na tym, żeby robić coś w ogóle takiego innego, to dla mnie teraz to widzę po moim, y, takim wychodzeniu z wypalenia i uczeniu się różnych technik relaksacji, to wtedy ja, ja to teraz widzę tak, że to jest właśnie taka uważność, zatrzymanie na siebie, danie sobie czasu też na to.
Tak. Tak. Na siebie. Tak. Tak.
A właściwie efekt jest piękny, no bo to jest też da-, kobieca kreacja i jeszcze można temu dziecku czy komuś coś udziergać takiego użytecznego, czy ile w tym jest elementów takich po prostu, takich, takich właśnie bardzo potrzebnych kobiecie.
Tak. Tak. Zdecydowanie tak. Tak. Myślę, że robimy po prostu bardzo podobne rzeczy, bo mam wrażenie, że jak mówimy o tych dzisiejszych czasach, to one są tak szybkie, tak intensywne i tak pełne bodźców, że my no, chyba nie damy rady funkcjonować na co dzień, jeżeli nie znajdziemy dla siebie tych narzędzi wylogowania. Ja uczę tego wylogowania poprzez rękodzieło, ty uczysz wylogowania przez techniki re-, relaksacyjne. I mam wrażenie, że przez to chyba te biznesy kobiece, one się tak rozwijają, bo każdy z nas robi jakiś taki kawałek, tą cegiełkę w takiej wielkiej, wiesz, ścianie. Ja to trochę widzę jak taką, wiesz, latarnię, którą budujemy gdzieś do, do, wiesz, do niesamowitych wysokości. Każdy z nas robi tą, ten kawałek, tą cegiełkę. I najpiękniejsze jest to, że bardzo często pojawiają się takie punkty styku, że ty w swojej pracy odkrywasz coś, ja coś odnajduję. W momencie, kiedy zaczynamy z sobą rozmawiać, to nie tylko Budzi się pole do współpracy. No, o tym uczę w afiliacji, tak? Że budzi się to pole do współpracy, ale z drugiej strony jest ten obszar, gdzie my zaczynamy przyspieszać sobie nawzajem ten wzrost, jeszcze skuteczniej służyć mo-, naszym klientom. Bo trochę tak każda z nas wymyśla to koło, a co gdyby zderzyć te pomysły, podpowiedzieć sobie, nie? Mam wrażenie, że bardzo wiele d-, kobiet już to odkryło, że jak my zaczynamy ze sobą sieciować, rozmawiać, współpracować, to ten postęp w tych dzisiejszych czasach jest o wiele szybszy, a nam zostaje po prostu więcej czasu na wylogowanie, wiesz, ograniczenie tych bodźców. I to chyba jest ten sekret, że te biznesy kobiece, one coraz szybciej się rozwijają, bo my potrafimy z tego korzystać, z tego, co dajemy sobie nawzajem.
Skorzystać z bycia dla siebie inspiracją tak naprawdę, o tym, o tym, czym mówisz, i się zatrzymać ze sobą i mieć przestrzeń właśnie na to, żeby się wtedy podzielić ze sobą, ze sobą i ze światem, z innymi silnymi kobietami.
Dokładnie.
To jest piękne. Więc my dalej się idziemy tutaj, teraz idziemy świętować, bo jest taka część celebracyjna.
Aha, już takie piękne jesteśmy.
Agnieszka jest przepięknie, tak.
<laughs>
Agnieszka ma taką przepiękny strój, no reszty nie widać, to już nie ma was, to, to, to nie zauważycie, natomiast no, uwierzcie na słowo, więc bardzo Ci dziękuję za rozmowę.
Wielkie dzięki.
Idziemy się bawić dalej w takim razie.
Dokładnie. Do zobaczenia w online'ach.
Powodzenia, do widzenia.
<laughs>